Kochani, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na kolejnego vloga, więc jeśli macie ochotę zobaczyć, no to oglądajcie. Ja, kochani, czekajcie, która tam godzina jest? Trzecia. I teraz słuchajcie, mam czas. E, mam tutaj serek z piątnicy. W ogóle nagrałam Wam foodhaul, to w dalszej części Wam to puszczę. Ale pokazuję Wam, że jem serek, bo słuchajcie, miałam tak fatalną noc. Ech, po prostu czasami, słuchajcie, jak idę tak, nie wiem jak to powiedzieć, jak idę tym takim nurtem mm, tych mm, testów z powodzeniem, to mnie tak, wiecie, niesie ta fala sukcesu i wiecie, i, i się motywuję, bo mi coś wychodzi, no to mam chęć robić jeszcze kolejne rzeczy i znowu testować, i znowu próbować i w ogóle robić rzeczy, tak? Bo jest ta, jest ta fala taka, nie? A jak się coś, że tak powiem, spierdoli, no to od razu mi siada ten nastrój, nie? No wiecie, w, depre- w depresji, no to tak niestety jest. Czekajcie, sobie tą moją tutaj poszewkę położę. Yy, że po prostu nawet taka drobnostka może nas zdołować. Znaczy drobnostka, to akurat nie jest drobnostka, ale <coughs> chciałam wam powiedzieć, że wiecie, jak coś wzrasta, no to motywuje, a jak coś się nie uda, no to może zdołować, nie? Tak jak wiecie, już od zeszłego roku walczę z tym moim żywieniem, że dokładam te rzeczy, że testuję, żeby to było bogatsze, no bo ta anemia i to wiecie, trzeba nadganiać, a jeszcze mam cały czas ten problem, który, słuchajcie, nie wiem jak rozwiązać i dajcie znać, jak wy go rozwiązujecie. Jeżeli macie listę zakupów i idziecie do sklepu i na przykład połowy rzeczy nie ma, albo są, ale są na przykład brzydkie, załóżmy warzywa, czy pogniłe, czy... I jakie wy alternatywy szukacie wtedy? Co wy, jak macie zapisane na liście, nie wiem, kapusta, papryka, ogórek i tego nie ma, to co wtedy bierzecie? Jak macie tam zaplanowane jakieś gotowanie? Bo ja czasami, słuchajcie, mam tę listę przygotowaną, połowy rzeczy nie ma, połowy, słuchajcie, nie, złej jakości. I tak naprawdę, no, zmniejsza się wszystko jeszcze bardziej i ciężko mi, słuchajcie, coś gotować, nie? Czasami jest ten dobrobyt i jest to wszystko, nie? Dostępne, a czasami są tygodnie, że no jest beznadziejnie, tak? Bo są stare rzeczy albo jakieś pogniłe leżą. I chodzę po tych różnych sklepach i tu sprawdzam, i tu w Aldi, a to w Kaufie, a to w Lidlu, a to coś tam. No i, i chciałam was o to zapytać, bo ja po prostu mam, nie mam tej regularności. I to mnie po prostu denerwuje, że ja potrzebuję taką naprawdę, no wiecie, no żeby to te wartości się zgadzały, tak?
Ale słuchajcie, to jest jedna rzecz, która powoduje, że czasami nie dojadam, czasami się, wiecie, trochę przegłodzę, no bo <laughs> wiecie, no ja nie mam tych wszystkich yy, takich tych wypełniaczy, typu jakiś batonik, rogalik, jakaś drożdżówka, nie mam tych wypełniaczy. No i, no i czasami po prostu, wiecie, jem cały, cały dzień bułki, albo jem rosół na przykład cały dzień, no bo no jest ciężko, powiem wam, jest ciężko, próbuję. Yy, to na przykład jem jako wypełniacz, chociaż dzisiaj, no, jest trochę w innym celu. Yy, ale, ale no wiecie, tego nabiału to też ostatnio kupiłam dużo, pokażę wam później na food haulu. No bo to są takie rzeczy, o których, od których się tyję, ale no też, prawda, nietolerancję mam potem i tak dalej. No takie jest to zakręcone, że nie mogę, wiecie, z tego się odsupłać czasami. Liska była fatalna, dlatego że tak mnie bolał przewód pokarmowy, wiecie, tutaj, nie? To wszystko. I nie wiem, czy to był jakiś rodzaj zgagi, czy, czy jakieś typowo bólowe, bo ja kiedyś miałam refluks i, i nie wiem, czy to, no nie wiem jak to określić, ale to był taki przechodzący ból właśnie od dołu do góry, no tak jakby trochę zgaga, coś w tym stylu, który się rozchodził właśnie na boki, wiecie, na plecy, tutaj na boki, aż czułam, wiecie, szerzej, nie? Więc musiałam mieć takie, wiecie, ostry ten stan, bo dosłownie nawet nie mogłam się napić łyka wody, bo mi było jeszcze gorzej, nie mogłam się ułożyć na łóżku, żadna, wiecie, pozycja nie była komfortowa. Tylko dopiero jak się położyłam, tak wiecie, z głową wyżej, bo tak przy refluksach to raczej tak mówią, że wyżej, tu poduszka, nie, pod głową. Ale mówię wam, jestem wykończona, po prostu zmęczona, wszystko mnie boli i jem tylko właśnie ten serek, no bo nie jestem w stanie nic innego, bo niedobrze też mi jest, tak wiecie, jest to wszystko jeszcze takie, no po tej, po tej, po tej sytuacji tak nie do końca jeszcze w sobie, więc ten, ale gotuję już sobie mięso, pewnie słyszycie cały czas. Gotuję mięso, słuchajcie, karkówkę z szynki. To wam też potem pokażę na ujęciach. Właśnie karków, karkówkę z szynki. Yy, jak to się nazywa? No, gulasz z szynki właśnie. E, I do tego mam ugotowane ziemniaki, na szczęście nie pieczone, bo to wiecie, teraz to tak delikatniej. I jakieś tam buraczki, takie rzeczy to zjem potem, spróbuję przynajmniej. Chociaż no mówię, no jem ten serek, wiecie, sto lat i no ciężko. W ogóle ta piątnica, powiem wam, bardzo lubię tą firmę. Naprawdę produkty są petarda.
No ale mówię, jem te nabiały, ale muszę troszeczkę, wiecie, ograniczać też, no bo niestety, no ta no tolerancja na mleko, no to no nie minęła, ona się czasami jest mocniej, czasami jest słabiej, bo wiecie, jak robicie te przerwy dwuletnie, to potem jest słabiej troszeczkę, ale e, z tymi objawami. W ogóle strasznie to namokło opakowanie, chyba w lodówce. E, co wam chciałam powiedzieć, no i, i tak znowu o żywieniu dzisiaj ten vlog, nie? Moi drodzy, powiem wam, nie jest łatwo. Ogólnie, wiecie, bo to jest wszystko się składa w jedno. Mówię, jak jest ta wznosząca i jestem taka stabilna i mi to jedzenie wychodzi i wiecie, i jest okej, no to mój nastrój jest okej, wiadomo, mam czasem te smutki takie, bo mówiłam, te stany depresyjne są. No ale generalnie jest neutralnie, no normalnie, tak? A jak coś, słuchajcie, się spierdoli, no to no automatycznie siada. Dzisiaj na przykład już płakałam, no bo, bo ja się czuję czasami tak w potrzasku, wiecie? Bo jestem tak dziwnym przypadkiem, tak wszystko jest, wiecie, zafiksowane, że nawet żaden lekarz tak naprawdę, a od sześciu lat chodzę do lekarzy, nie ustalił tego, jak, nie wziął tego wszystkiego do, do kupy i nie ustalił je, jak, jako jedno. No nie? Tylko wiecie, trochę tu, trochę tam, trochę siam, taki objaw, taki czy taki, ale nie ma tak, że to jest jedno, nie? Są tam pewne choroby już nazwane, ale tak, żeby to wszystkie te przyczyny zebrać w jedno, no to tak nie ma za bardzo odpowiedzi, nie? Teraz słuchajcie, w lutym zaczynam znowu tą moją serię badań, bo chcę iść do ginekologa, no bo wiadomo, no trzeba kontrolnie. I chcę iść, słuchajcie, do immunologa, właśnie z tymi przepływami, z tymi wszystkimi, wiecie, rzeczami yy, odpornościowymi, czy, czy, czy wiecie, czy limfatycznymi, no, no te wszystkie rzeczy, co tam są. No i mam nadzieję, że, że coś, coś, <laughs> nie wiem, po prostu czasami to mam dość, nie? Czasami mam dość, słuchajcie, tak mi już, już jest słabo czasami. Teraz po tej nocce to, no tak nie mam siły, naprawdę. Nie wiem, nie wiem, kochani, nie chciałam, już w tym roku nie chciałam do was przychodzić i, i ciągle gadać o tym zdrowiu, ale tak wygląda moje życie i nie mogę udawać i mieć, wiecie, przyklejonego uśmiechu, ojej, teraz to w ogóle jestem inną osobą i jest wszystko rewelacyjnie. No wiadomo, no tak by było <laughs> najlepiej, no ale wiecie, no.
Powiem wam, że mam ostatnio bardzo dużo przemyśleń i cieszę się w sumie, że zrobiłam taką przesiewkę w moich znajomych czy, czy w rodzinie. Jak ktoś wam daje sygnały, słuchajcie, o, o toksyczności, czy, czy zachowuje się tak, a nie inaczej, no to nie można oczekiwać od takiej osoby, nawet jak jest waszą rodziną, że będzie was wspierać. I teraz, kiedy mam, słuchajcie, taki chwilowy, gorszy moment, no to nie ma tego wsparcia, nie? No, no nie ma. Nie ma się coś, co oszukiwać i, i po prostu trzeba sobie radzić samemu i też się tak powoli uczę, bo ja jestem ogólnie, słuchajcie, taką osobą właśnie ekstrawertyczną i osobą, która lubi się otaczać ludźmi. I takie sytuacje właśnie samotności, czy, czy właśnie radzenia sobie tak solo z takim, wiecie, potężnym psychicznym bagażem, no nie należą do najprostszych, ale no, <laughs> co mam zrobić, słuchajcie, będzie film, właśnie chcę to zaznaczyć w tym filmie, żeby mi nie wyleciało. Następnym filmem będzie, tak jak y, chcieliście, samotność z wyboru. I też y, nawiążę tam do, do tych różnych właśnie sytuacji, w których tak naprawdę nie tylko związkowych, ale takich właśnie też rodzinnych, że czasami, wiecie, chcemy być sami w naszym życiu przez to, że rodzina jest taka, jaka jest, nie? Że nie tylko w miłości, ale że wybieramy to, nie? Ale to mówię, to będzie w następnym filmie. Mówię to tutaj właśnie, żebym jak będę montować, żeby mi się to przypomniało, że mam tam zapisane, ale wiecie, dużo różnych rzeczy robię, to może mi umknąć. Także będzie w kolejnym filmie yy, ten tematyczny. No i co wam chciałam powiedzieć, że no tego wsparcia nie ma. I ja jako ekstrawertyk taki właśnie lubiący być z ludźmi, ciężko mi się to znosi, nie? Bo ja, słuchajcie, byłam w związku e, dobrych parę lat z introwertykiem i to nie jest dla mnie kompletnie, nie? I to jeszcze był taki introwertyk bardzo toksyczny, nie? Czyli wiecie, połączenie chyba najgorsze na świecie, czyli u podstaw takiego intro, introwertyka jest takie mm, usposobienie właśnie samotnika, takiego właśnie, że nie potrzebuje ludzi, jest odseparowany i tak dalej, nie? To jest u podstaw. I to jest okej, no bo wiecie, są ekstrawertycy, są introwertycy, jedni wolą tak, inni inaczej, ale jeszcze jak dodatkowo jest ta toksyczność, to już jest przewalone, słuchajcie. Bo nie dość, że właśnie jest taki niedostępny, no to jeszcze lubuje się w tym, żeby was gnębić, nie?
Czyli używa narzędzi po prostu, żeby... Znaczy korzysta z tego też, jakim jest i używa narzędzi, żeby właśnie cie-, ciebie jako ekstrawertyka tak prze-, przeorać trochę, nie? Psychicznie. Mam nadzieję, że wam nie przeszkadza, że jadłam. Ja na przykład nie lubię, jak ktoś je na filmach, jak mlaszcze, jak ciamka. Nie lubię tego, przewijam, bo ja chyba jestem mizofonikiem, mi się wydaje. Widzę, to niestety bardzo dużo tracę z vloga, yy, bo, bo wiecie, zanim ktoś zje posiłek, no to takie dobre dziesięć minut, nie? Tam wiadomo jak cięcia, ale tak myślę dobre dziesięć minut jest na, na filmie, ale te mlaskanie czasami, no nie daje rady, słuchajcie, to się nie da, nie? Dla mnie to jest zachowanie po prostu bez kultury. Bo ja na przykład je przy nas i yy, wiecie, nie wiem, <laughs> no zresztą nie da się jeść i rozmawiać, nie? No albo się, słuchajcie, jest czas na posiłek, no teraz akurat przyszłam do was z tym. Ale to w zasadzie to wiecie, parę łyżek, co tam. Jest czas na posiłek i jest czas na rozmowę, nie? Z jakiegoś powodu zawsze nam mówią, że, że powinniśmy oddzielać te rzeczy, bo, bo wtedy połykamy powietrze, jak mówimy w czasie jedzenia, no i mogą być wzdęcia bardziej. Ale mówię, no niektórzy mają takie coś, że jedzą normalnie, że z zamkniętymi ustami, jakieś małe kęsy, a niektórzy, niektórzy jedzą tak, że po prostu tak za przeproszeniem żrą. Przepraszam, że to mówię, ale takie jest moje zdanie, że tak żrą po prostu, jak takie świnie, nie? W korycie. Dla mnie to już jest nie do przejścia, nie? Jakieś ciamkanie, mlaskanie, pochłanianie wręcz takich wielkich kawałków. No nie, no to nie jest dla mnie, no. Mam nadzieję, że nie jesteście urażeni ani nic, ale ja mówię, staram się, dużo mówię o moich poglądach, ale czasami staram się nie mówić, bo wiem, że to może być kontrowersyjne. Niemniej właśnie yy, strasznie się zrobiła na to moda, na to jedzenie na vlogach i ja po prostu, no nie jestem w stanie, nie? I z takiego vloga pół godziny, no to oglądam tylko tak z przerwami, takie piętnaście minut, no bo większość to jest właśnie te mlaskanie, nie? I dla mnie to jest po prostu takie niekulturalne bardzo. I takie, no irytujące, no nie wiem, no irytujące. Niektórzy lubią, niektórzy nie. Ja akurat nie lubię. Bo uważam, że jeśli chodzi o kobiety oczywiście przede wszystkim też, chociaż mężczyźni też oglądam z mężczyznami vlogi i też zdarza się, że jedzą. Ale myślę, że my kobiety, no to no powinni, powinnyśmy mieć troszeczkę gracji w sobie, nie? Trochę takiej właśnie subtelności, a nie być takimi, <laughs> że tak powiem, babami ze wsi, nie? Nie obrażając oczywiście nikogo ze wsi, nie? Ale wiecie, o co mi chodzi, że, że no fajnie mieć taką kobiecość, taką grację. Nie wiem, mam nadzieję, że nie rozpęda się burza w komentarzach, bo za dużo mówię, słuchajcie. Ja powinnam swoje poglądy trzymać dla siebie, naprawdę. <laughs> Potem może, może być nieciekawie.
No, ale to podzielcie się swoim zdaniem, piszcie w komentarzu, może uważacie inaczej, jak uważacie inaczej, no to też okej. Możecie o tym powiedzieć, nie? Właśnie, muszę tu dolać wody, słuchajcie, bo tu się gotuje ten gulasz. Gotuje się tu gulasz, więc ja y, muszę tutaj przede wszystkim powycierać, bo wiadomo, para osiada. Para osiada tutaj pod, pod szafką. I ja sobie doleję teraz wody. Właśnie, żeby to troszeczkę uspokoić. O, hopsa, dobra. Już tu mamy gulaszyk, widzicie, gotuje się, tak jak wam mówiłam, że wam pokażę. Światło się zmienia. E, I co wam chciałam powiedzieć? Aha, tą półkę chciałam wam pokazać. Że e, wzięłam się wczoraj, strasznie się, słuchajcie, narobiłam. Bo sprzątałam chyba z dobre trzy godziny. Posprzątałam kuchnię, posprzątałam tutaj salon e, i... I co? I łazienkę. No i zdjęłam już te ozdoby, słuchajcie, świąteczne. Postawiłam sobie te moje diamenciki, co mam, chciałam wam pokazać, o... Albo i nie. Te moje, o... Te moje diamenciki takie plastikowe, które kupiłam kiedyś w Pepco. Taki ptaszek właśnie porcelanowy, też z Pepco, ma i nie wiem już ile lat. To są takie do świeczek, ale ja wkładam tutaj te diamenciki. Kurka jedna, kurka druga. <laughs> To są chyba jakieś wielkanocne, wiecie? Tutaj kolejna ta. Tutaj mam, słuchajcie, ten obrazek, co, co właśnie wygrałam u, u Paulinki. Bo normalnie ona, jak drukowała, to prosiła o, prosiła, słuchajcie, o jakieś zdjęcia z rodziną, czy coś takiego. No a ja wiadomo, jest tak jak jest, więc wzięłam sobie z mojego Horizona. Yy, z tej mojej ulubionej, ukochanej gry. I ostatnio się okazało, że będzie film normalnie kinowy na podstawie fabuły z tej gry, także i tak się jaram, słuchajcie, że nie macie pojęcia. No i tutaj mamy dalej, słuchajcie, znowu te diamenciki, tu mamy ten e, właśnie tego aniołka świecącego. No i jakiś tam sukulencik plastikowy, który kiedyś dostałam od Moniki. No i, i mój biały domek. Także tak się prezentuje półeczka. Nie wiem, czy to pasuje do siebie, pewnie nie, ale chcę wam pokazać, bo teraz jest... Także, kochani, przyszłam w inne miejsce, troszeczkę, żeby było, wiecie, różnorodnie. <coughs> No, także gulasz się robi, będzie właśnie z ziemniakami na obiad. No, słuchajcie, mój kalendarzyk. Zobaczmy sobie, może będzie jakiś cytat na dzisiaj. Bo już będę powoli... Ko- o Jezu, nie widać mnie. <laughs> Będę powoli zaraz kończyć ten film. Ale, ale zobaczę sobie. Dzisiaj mamy... Dzisiaj mamy, słuchajcie, chyba środę? Nie, piętnastego stycznia. piętnastego stycznia jest cytat. Uważność to ścieżka prowadząca do mądrości. Proszę bardzo.
No. Także chyba są cytaty na każdy dzień, tak. Nie przeżyć życia to wybór uważności. Nie przeoczyć życia to wybór uważności. Uważnie słuchaj ciszy między słowami. O, to ładne jest. Uważnie słuchaj ciszy między słowami. Czyli wiecie, żeby się też zatrzymać w tej gonitwie i w tej paplaninie tego wszystkiego, żeby, żeby się wsłuchać w swoje potrzeby, nie? Harmonia między sercem a umysłem to wynik uważności. Dużo tu się powtarzałem z tą uważnością, zauważyłam. Ale o tym jest właśnie ten kalendarz, więc, więc tak musi być, słuchajcie. Ja będę powoli kończyć. Gdyż czuję się fatalnie. Nie będę tego oszukiwać, czuję się fatalnie. <clears throat> Trzymajcie za mnie kciuki. <clears throat> Siada mi głos znowu. Śniegu napadało, słuchajcie, też wam pokażę. No, znaczy ta dalsza część filmu to będzie właśnie ten foodhaul i parę ujęć. Może pokażę wam śnieg, pokażę wam gulasz, jak już sobie nałożę, jak nie zapomnę. No i tam takie, wiecie, ujęcia pierdololo. <laughs> I, I bardzo wam dziękuję, że jesteście, że komentujecie, że jesteście aktywni. Pozdrawiam e, te osoby, które naprawdę, powiem wam, tak mnie zaskakują, bo obserwuję, ym, że wracacie do moich starych filmów i komentujecie i na przykład dostaję powiadomienia codziennie z innych moich starych filmów, że ktoś skomentował, słuchajcie. Naprawdę, to jest takie cudowne. No nie, ma, nie macie pojęcia, nie? Także słuchajcie, ja kończę. Idę robić ten obiad, później wam to pokażę. No i co, kochani? Widzimy się w następnym filmie właśnie tym tematycznym o samotności z wyboru. I, i mówię, będzie trochę o rodzinie, będzie trochę o związkach, o znajomych też. Tak wiecie, żeby tylko się nie skupiać na relacji miłosnej, ale też na, mm, na takich właśnie przyjaźniach, co to potem się okazuje, słuchajcie, że są jednostronne, nie? No, także kochani, kończę. Ściskam was ciepło. Do następnego i widzimy się już niebawem, no pewnie za dwa trzy dni. Także pa pa!